Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy temat naszego kompostownika, czyli coś, co Was od dłuższego czasu już interesuje. Mam takie roczne podsumowanie, kilka spraw, jeśli chodzi o nasze błędy, które popełniliśmy, jeśli chodzi o ten kompost i utworzenie naszego, cokolwiek to znaczy humusu, tej próby, która się po części udała, po części nie. Zaraz Wam powiem dlaczego. No to natomiast tak mówiłem, uczyliśmy się, Trochę zaniedbaliśmy pewne sprawy, jeśli chodzi o sam kompostownik, ale już wiemy, jak należy do tego tematu podejść i przy zwiększonych wysiłkach naprawdę możemy no, pochwalić się fajnym zagospodarowaniem takich resztek, bo tutaj biologicznych, organicznych, czy to w pensjonacie, czy w naszej kuchni, te wszystkie organiczne odpadki do kompostownika, plus trawy, krzewy, jakieś tam rzeczy, wszystko praktycznie, co jest tylko możliwe, idzie do kompostownika, czy też jakiś odpad z magazynów typu jakieś ziarna, zboża, jakieś odpadki poczyszczalni, wszystko idzie dokładnie do tego kompostownika. Tu zobaczycie, że jest już duża część wybrana, a już zdążyliśmy dosypać trawy, którą kosiliśmy wczoraj. I tak w takim kompostowniku, do takiego kompostownika wpuściliśmy dżownice kalifornijskie, które mają za zadanie przerabiać te resztki organiczne, no i wraz z odchodami to ma ten magiczny humus spływać do naszego zbiornika. Na dnie tutaj jest taki spadek zrobiony i na dnie mamy sitko zrobione z durszlaka i rurę odprowadzającą tutaj do niżej znajdujących się zbiorników, gdzie tutaj otrzymujemy czy to humus, czy tam powiedzmy wodę kompostową, zwał jak zwał, nie ma dla mnie to jakiegoś wielkiego znaczenia. Fakt jest taki, że nawóz tego nie jest jakiś bardzo okazały. Tutaj w komentarzu przypinam Wam skład pełen, jaki wyszedł z analizy tej wody. Natomiast tutaj najważniejsze jest to, oprócz tych mikroelementów, które ok, tam się znajdują, bo jeżeli chodzi o makro, no to tyle, co pies napłakał, ale mamy w litrze mamy miliard takich mikroorganizmów, które działają antagonistycznie do tych wszystkich mikroorganizmów chorobotwórczych w zbożach. Zboże jest zdrowsze, ładniejsze, taka, można powiedzieć, taka odżywka ekologiczna. My to wcześniej stosowaliśmy, to się fajnie nam sprawdzało. No i teraz tutaj dajemy w takich dużych ilościach, bo nawet do 300 litrów na hektar takiej wody kompostowej wylewamy na pola. Do tego dodajemy jakieś odżywki, które mamy, chociażby Timac Tonic, czy możemy dodać bakterie azotowe i w ten sposób sobie próbować, tak eksperymentujemy na naszych polach i próbujemy coś jeszcze polepszyć. Wróćmy jeszcze do kompostownika, bo powiem chyba najważniejsze, jakie są błędy. My praktycznie tutaj wrzucaliśmy wszystko.
Ale nie było to ani przysypywane ziemią, ani za często nie było mieszane, bo ciągle nie było czasu. No i też problem był taki, że nie daliśmy oprócz tych dżownic nie daliśmy żadnego środka, który by polepszył proces kompostowania. I teraz chcielibyśmy oprócz tej ziemi, częstszego mieszania, chcielibyśmy zadbać również o to, żeby mączkę bazaltową rozsypywać. Co jakaś warstwa kompostu, mączka bazaltowa, warstwa kompostu, to częściej mieszać i wtedy to będzie zdecydowanie dużo lepszy czy nawóz, trudno mi powiedzieć, ale na pewno taki użyteczny ziemi, bo dżownic jest multum. Dżownice przeżyły cały rok, jest ich bardzo dużo teraz tam, one tam pracują i już jesteśmy w trakcie rozsypywania kompostu pod drzewka w sadzie, pod krzewy i tak dalej, i tak dalej. I wierzę, że no, te owoce, te drzewka no, wyszczelą i będziemy się cieszyć no, fajnymi zbiorami takimi. Jeśli chodzi o kompost, no to tak jak o wodę kompostową, tak jak mówiłem, zobaczcie, tutaj mamy poprowadzoną rurkę, tak ona idzie aż tam z kompostownika, prawie zabetonowana. Tu jest zaworek i możemy sobie do takich zbiorniczków spuszczać. Przez to, że w tym roku było bardzo dużo zboża wrzuconego, które nam zalało podczas ulewy, to śmierdzi, jest taki smród. Tak to wygląda, żebym się kurczę nie pobrudził. Także to jest dość taka, widzicie, czarne. Wygląda coś takiego trochę jak bardziej rozrzedzony humus, który można kupić w jakichś tam firmach za jakieś grube pieniądze. A tu jest po prostu odzysk z tego, co się nie zjadło, co się zepsuło, a może jeszcze nam posłużyć. I też jeśli chodzi o polepszenie na przyszły rok, co byśmy chcieli zrobić, ogólnie uzyskujemy tego około 8000 litrów. Także no trochę tego jest, tak? I teraz można byłoby jeszcze się pokusić o to, żeby odpowiednią ilość zakupić ekologicznej melasy i wtedy przy takiej ekologicznej melasie kupić pompkę napowietrzającą. W przeciągu kilku godzin się taki kompost tutaj napowietrza z melasą i liczba mikroorganizmów, które zaczynają żyć w tym kompostowniku, się czterokrotnie zwiększa. I myślę, że to byłoby fajne rozwiązanie i jakiś sposób na doświadczenie na przyszłość. No i tak wygląda właśnie kompost podrzucony pod drzewka. Także będzie agrest, będzie boróweczka.